Cześć, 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 witam was w kolejnym odcinku Za złotówki do gotówki. No a dzisiaj kosimy pszenżyto. No ja już trochę zacząłem kosić. No i jak widzicie, zapomniałem, że tutaj nie kosimy na słomę, bo mam coś takiego, że cały czas odpala mi się od razu na słomę. Nawet jak ja jechałem i ustawiłem, żeby na sieczkę mi robiło, no to jak wjechałem w pole, to mi ustawiło na słomę, więc no tak jest, tak się zdarza. Kolejny odcinek pod rząd nagrywam. Robimy żniwa. Pięknie żniwujemy. Na razie to idzie spoko i szybko. No, żniwa jak to żniwa. Jedyne, czym się różnią, to kombajnem najczęściej. No i uprawami, no bo w tym roku to fajnie. Więc poczekajcie. Więc, kurde, zapomniałem, o czym mówiłem, bo dostałem powiadomienie. Tak, zapomniałem, o czym gadałem, no ale co, teraz rzepak miałem, no to taka na od złotówki nowa uprawa w tym sezonie. No bo tak, to raczej tam dużo razy już kosiłem rzepak na pierwszym i drugim sezonie w 22. Bo to taka podstawowa uprawa. Przeważnie.
Wiadomo, nie u wszystkich, ale u mnie podstawowa. No i co, no na razie jeszcze jaką uprawę bym chciał tu wprowadzić na tej serii za sezon, to gryka. Gryka myślę, że na pewno się pojawi. Gryka, gorczyca na przykład na poplon. Coś takiego. Żeby, no do świn to gryka spoko, jak będę miał swoją, a nie muszę kupować. No i tej tu słoma została? Jeszcze z poprzedniego roku. O Boże. O kurde. No i co? Później to jakieś żyto na zielonkę, coś takiego, jak będę miał jakieś byki, krowy, coś tego typu. Jak będę miał takie coś. No a na razie to nie mam planów jakichś na nowe uprawy czy coś, tylko to co będzie, to będzie. No tutaj jakichś wielkich planów nie ma. A chciałbym chyba już się wysypać. No tutaj jest drzewo, to rury nie będę wystawiał. Tylko zrobię poprzeczniak. Nawet taki potrójny. I się wysypiemy. Bo wolę już się wysypać. Na zaś. Dobry, pyk. I jeszcze raz. Jeden przejazd. Ło kurde. Ajajaj, przywaliłem w drzewo. Tak się zdarza. Przecież to nie jest drzewo, to jest bardziej krzew. Kurde. Dobra, na dwa razy da radę tutaj poprzeczniaka. No i cztery przejazdy jeszcze będą. Dobra, już bym sobie tu wjechał. Trochę wytniemy. No i pojedziemy się wysypać. Tak, żeby tutaj wygodniej się później podjeżdżało. To tak dotąd wytniemy. No i teraz się oj wysypiemy i pewnie przy okazji wywalimy przyczepę.
Dobra. Sypiemy. Tutaj to naprawdę fajnie już widać. To sypanie. Jak się sypie. To ta rura jest idealnie wystawiona. O, no wiem, nie pikaj mi tu. To pika normalnie tutaj jakoś? Na monitorku? Chyba nie. A, się nie dziwię, że teraz mi się nie pokazało, jak się wszystko wysypało już. Tutaj mi jedź, halo, halo. Gdzie ty mi jedziesz? Tam jest... Tutaj już jest sąsiad chyba. No, ja u tego sąsiada byłem ostatnio i kupiłem tą przyczepę. O, tutaj widzę, że pole obok jeszcze stoi. Kurde. Jeszcze nie skosił. Ciekawe, kiedy skosi. A co my tu mamy w ogóle na dole? Nie widać, co tutaj jest, bo tutaj są jakieś nalepki. No. I można się napić, a wezmę sobie kubeczek. Położę wody. Nie, nie kubeczek, tylko butelkę wody. Kubeczek to w kombajnie akurat się kubeczka raczej nie trzyma, chyba że z kawą. Bo raczej herbaty się nie pije latem. Chociaż ja piję herbatę latem. I widzicie, teraz to w jeden odcinek skoszę, kurde, całe pole, jeszcze pojadę na następne. Na życie i skoszę następne od razu. No tak będzie pewnie. Bo nie będę robił akurat ze żniw już takiego krótszego, chociaż jeden zrobiłem krótszy ze żniw. Gdybym robił 40-minutowe albo godzinne filmy, to bym skosił wszystko w jednym odcinku. Całe żniwa zrobił. Gdybyście mieli zamiast 30 odcinka, chyba teraz to jest 32, to, czy tam już nawet 33, no to zamiast 33 odcinka byście mieli Nie wiem, z 15? Jakbym nagrywał godzinne, to gdzieś tak byście mieli 15. Bo ja bym tyle rzeczy robił naraz, że kurde, ja bym tu parę odcinków już miał nowy nabytek, co 2-3 odcinki wtedy. A teraz też, no nie chcę nic kupować. Mam 104 tysiące, no to są 104 tysiące, będą tak wisiały sobie. Tu sąsiad też ma ścieżki. Tam w ogóle pokultywowane. Ciekawe, co tam było. Pewnie rzepak i od razu... Albo jęczmień pewnie przekultywowali i od razu rzepak zasiali. Bo po rzepaku to nie wiem, czy by od razu kultywowali i siali coś innego. Nie, no bo co? Co by mogli teraz zasiać? Nic! No, widzicie? Tutaj sąsiad też ma taką samą, kurde, świniarnię jak ja. To też taką budował. No. Dobra. Rurę już byśmy wyciągnęli, bo mamy 80%. Jedziemy się wysypać. Mamy 10. minutę odcinka. I skosiłem całe pole. No to pomyślcie sobie, jaka to jest teraz wydajność tego kombajnu. 10 minut skosiłem to pole, które mi zajmowało z 20 wcześniej. Mam 17:30. No dobrze.
Ja tu chyba na te przyczepy całe pszenżyto z obydwu pól zmieszczę. A żeby nie jeździć przez całe żniwa z jednymi przyczepami, to sobie autosanki też użyjemy. Ładnie. Teraz już z takimi większymi przyczepami, no to też później te autosanki przestają być takie użyteczne. Czekajmy. Może tutaj cykniemy miniatureczkę, kurde. O, taką gdzieś. Póki sypie, to tak żeby o, ledwo było widać Ursusa. Coś takiego cykniemy. I dobra. Składamy go chyba, nie, jeszcze rura. Dopiero się składa. Dobra. Składamy. Okej, tu są dziury. Robimy. O Boże, za szybko opuściłem. Dobra. I jedziemy na następny kawałeczek pszenżyta. No to tutaj nawet... No ja dojadę tu, dobra. Tu dojadę. To jedziemy. O, takie bajery macie? Czekajcie, jeszcze jakiś fajny miałem. Czekajcie. Nie. Poczekajcie, to nie było to. O. No. I tak będziemy sobie jeździć i będziemy ich wkurzać wszystkich.
Dobra, tutaj się rozłożymy. Bo myślę, że... O Boże, wyszłam. Wyszedłem, znaczy się. Myślę, że tam nie da rady nigdzie się zmieścić. Uwaga, jadę! Nie, zmieszczę się. Teraz tak, czy to mi się zmieni? Nie. Nadal jadę na... Dobra, i nadal jadę na sieczce, jest ok. Kurde. A dlaczego ja tu mam mijaka, co? Tego chyba będzie trzeba poprawić. Na końcu, chyba że będę jechał swoją taką ścieżką. Nie, no dobra. Tu będę musiał jeszcze raz przejechać. Widzę. O, teraz dobrze kosi. To ja się cofnę po prostu i wykoszę to na końcu. To raczej. Dobra, zrobimy jeszcze jednego poprzeczniaka. Widzę, że na ukos będziemy kosić. Jedno takie kółeczko i tak to na ukos. Okej, okej. By tutaj też było miejsce dla Ursusa. Później. No to dzisiaj widzicie, dostaniecie odcinek jeszcze z koszenia tego pola. I myślę, że w następnym odcinku skosimy i to pole, i to żyto. Żeby już w 3 odcinki nawet, kurde, zakończyć żniwa. Nie. 3? Nie, w 4. No to w 4, no to spoko. 4 odcinki na żniwa poświęcić. To tak spoko już. Elektrykami jeżdżą. Zapierdzielają cały czas.
No i widzicie, i mamy pole pod sklepem. To myślę, że jak tu będę, to zajadę Ursusikiem. Może go wyremontują, co? Może go wyremontują. Fajnie by było. A może nawet założymy przedni napęd? O! Hej, dobry pomysł założyć przedni napęd tutaj. Do Ursusa. Tak teraz myślę, kurde. No. Od razu by był z przednim napędem, to lepiej. Wiele lepiej. Ale nie wiem. Czy zakładać, czy nie. Zobaczymy. Na pewno bym go odmalował. A jakiś, nie wiem, może inny żółty dał? No nie wiem. Coś byśmy mogli w nim pozmieniać. A na razie to tylko pójdzie do odmalowania raczej. Żeby za dużo czasu tutaj nie stał na warsztacie. A widzicie, i tak dziura jakaś jest w polu, i tak. A tak ładnie było tutaj. Naprawiłem, a i tak dziura w polu. Co tu się zadziało, że taka dziura, co? Tu jakie widoki. O kurde, tu jaką łąkę by mieli. No, widoki nieziemskie. Jak tu ładnie. Kurde. To jest w ogóle życie. Dla takich widoków się żyje. To robimy całe tu okrążenie, żeby już te kółka mieć gotowe. No i nawet sporo pola dzisiaj wykosimy w tym odcineczku. Następnym myślę, że to pole i żytko, jak nie zrobimy całego żyta, to wiecie, no to dokończy żyto sobie poza odcinkiem. Najwyżej. Już wiecie, nie będziemy już tak przedłużać tyle tych żniw. I już się po prostu zakończymy. Dobra, tutaj żeby prosto było ładnie. Pojedziemy.
I dobra. No i tu już tak naprawdę się zaczynają te na skos. Skośne. Dobra, ja myślę, że dojedziemy ten przejazd do końca i kończymy odcineczek. Ja sobie tylko zajadę jeszcze Ursusikiem. Wysypię kombajn. No i pojadę go odmalować, żeby już był ładnie odmalowany następny odcineczek. No i spoko będzie. Raczej tego przedniego napędu nie będziemy zakładać. No bo tu też jest ten cholerny klimat, jakiś ten przedni, jak nie ma tego przedniego napędu, jak już takiego kupiłem, to chyba takiego zostawię. Bo on będzie, kurde, i tak klimatycznie wyglądał. Jak taki typowy polski Ursus. Kurde, no nie dadzą mi wykręcić. Dobra. Tu gdzieś postawimy z rurą. Dobra. To ja już się dzisiaj z wami żegnam. Na razie, cześć!